Czego nauczyłam się w przeciągu ostatnich 30 lat mojego życia? Jakie wnioski wyciągnęłam? I co bym powiedziała swojej młodszej wersji siebie? Cześć! Ja mam na imię Ania, a Ty jesteś na kanale Zainspiruj się zdrowiem. Na kanale, który powstał właśnie po to, aby inspirować innych do zmiany nawyków myślowych, żywieniowych na takie, które przybliżają do zdrowia. A dzisiejszy film będzie nieco inny niż zwykle. Z racji tego, że wczoraj skończyłam 30 lat, to przyszła mi taka myśl, że chętnie podzieliłabym się 30 rzeczami, aspektami, wglądami, wnioskami, które przyszły do mnie w przeciągu ostatnich 30 lat. Oto lista 30 takich rzeczy, ale jest ich naprawdę o wiele, wiele więcej. Gotowy? No to zaczynamy. 1. Zmiana nawyków, w tym nawyków żywieniowych, nie jest trudna, tylko trzeba do każdej zmiany odpowiednio podejść. 2. Nigdy nie rób skoków na głęboką wodę, bo to się nie opłaca, a i tak z wszystkim zdążysz. Pamiętaj, że wszystko się dzieje w odpowiednim czasie. Rzeczom, których nie chcesz robić, mów stanowcze nie. Nie jem słodyczy, nie piję tej kawy, nie opuszczam dzisiaj treningu. Kiedy mówisz stanowcze nie, stajesz się bardziej decyzyjny, jesteś pewny siebie i masz poczucie sprawczości i tej mocy, dzięki czemu faktycznie robisz to, co powinieneś i to, co Ciebie wspiera. Tamto był punkt trzeci. 4. Musisz zmienić swój koncept siebie, aby zmienić efektywnie swoje nawyki. Stara wersja Ciebie, Twoje stare oprogramowanie nie jest w stanie podjąć się nowych nawyków, bo do tego jest potrzebne nowe oprogramowanie. Zatem musisz stać się dosłownie nową wersją siebie. 5. Odseparowanie się od ludzi, którzy Ciebie nie wspierają w tym, co robisz, nie popierają w ogóle Twoich zmian, naprawdę czasem jest bardzo konieczne i nie bój się tego zrobić. 6. Stawianie granic innym, ale też sobie jest bardzo ważne. 7. Dyscyplina jest naprawdę bardzo ważna i jest to klucz do sukcesu. Musisz być zdyscyplinowany. 8. Nie ma takiego czegoś jak motywacja. Motywacja nie istnieje. Motywacja wynika z naszego wnętrza. 9. Samopoczucie innych ludzi i ich myślenie na pewne tematy nie ma większego znaczenia. Ty masz się skupić na sobie i na swoich celach, a jeżeli uzależniasz swoje samopoczucie od innych ludzi, to znaczy, że masz problem, którym trzeba się szybciutko zająć. 10. Nie bój się popełniać błędów. I nie wstydź się tego, że czegoś po prostu nie wiesz, że czegoś nie umiesz. To jest okej, nie wymagaj od siebie zbyt wiele, nie wymagaj od siebie tego, że będziesz umieć i wiedzieć wszystko. Nie masz być perfekcyjna, nie masz być idealna. Życie jest po to, żeby się uczyć. I popełnianie błędów jest okej, a tak naprawdę to my nie popełniamy błędów, tylko się uczymy. Więc wyciągaj wnioski, a nie użalaj się nad sobą. 11. Jedzenie intuicyjne jest naprawdę bardzo ważne. Jeżeli nie masz ochoty czegoś jeść, to nie jesz, nie wpychasz w siebie na siłę, bo nie jesteś głodny z jakiegoś powodu i twoje ciało daje znak, nie jestem głodny, więc ty na siłę nie masz jeść. Nawet jeżeli jest to czas trzeciego posiłku. 12. Przygotowanie naprawdę zdrowych posiłków, smacznych posiłków jest proste, tylko trzeba mieć listę sprawdzonych przepisów. No i właśnie ja przygotowałam e-booka, dzięki któremu możesz się zainspirować na smaczne, zdrowe, proste przepisy, które są szybkie w przygotowaniu. Koniecznie sprawdź tego e-booka. 13. Powracanie do zdrowia jest naprawdę ogromnym wyzwaniem, ale wewnętrzna determinacja i cel pozwala osiągnąć Ci to zdrowie, dojść do tego zdrowia. I to, co wydaje się teraz niemożliwe, naprawdę z odpowiednim podejściem może być możliwe i naprawdę czasem bardzo lekkie i przyjemne. 14. Uwalnianie emocji jest naprawdę bardzo ważnym elementem naszego życia. Nie tłumimy emocji, nie chowamy się z nimi, nie boimy się emocji, tylko wywalamy je, żeby nie trzymać ich w środku. 15. Pisanie w dzienniku jest formą terapii i warto pisać każdego dnia. Oczywiście, jeżeli się lubi, ja lubię, więc piszę w dzienniku każdego dnia. 16. Proszenie o pomoc nie jest powodem do wstydu. Jeżeli czegoś nie wiesz, nie wiesz jak masz jeść, jak odpowiednio się odżywiać, nie wiesz jak masz zmienić styl swojego żywienia, nie wiesz co masz zrobić, żeby dojść do zdrowia, czy nie wiesz nawet jak masz uwalniać emocje, to masz prosić o pomoc. Po to są inni ludzie, inni ludzie, którzy interesują się innymi obszarami i są naprawdę dobrzy w innych obszarach. Oni właśnie po to są, żeby nam pomagać, żebyśmy korzystali z tego. Jeżeli masz jeszcze jakieś poważniejsze problemy, na przykład z emocjami, potrzebujesz pomocy, wsparcia psychoterapeuty, nie bój się do niego uderzyć. On jest po to, żeby Ci pomóc, dlatego nie bój się korzystać z pomocy innych ludzi. 17. Czytanie książek na własną rękę i w ogóle edukacja na własną rękę w dzisiejszym świecie jest bardzo ważna. System nami bardzo mocno manipuluje, ale im my więcej wiemy, tym lepiej sobie w tym świecie i z tym systemem możemy poradzić. Życie staje się łatwiejsze, jeżeli mamy wiedzę. Wiedza to jest taki nasz as w rękawie, którego możemy w odpowiednim momencie wyciągnąć i wykorzystać. 18. Rób rzeczy, które są poza strefą Twojego komfortu. Nic tak Ciebie nie rozwija, jak właśnie robienie rzeczy, które są za strefą Twojego komfortu. 19. Celebruj każdy dla Ciebie ważny moment. Celebruj swoje urodziny, swoje imieniny. Celebruj swoje każde małe zwycięstwa. Wszystko, co jest dla Ciebie bardzo ważne. Ja nigdy tego nie robiłam. Chowałam się, udawałam, że rzeczy nie są wcale takie ważne, że dzień moich urodzin wcale nie jest taki ważny. To się bardzo mocno zmieniło. Każdy ważny dla nas moment jest ważny i powinniśmy go celebrować i nie wstydzić się tego. 20. Zadbaj o siebie. Postaw siebie na piedestale. Bądź dla siebie najważniejsza i stawiaj siebie najwyżej. Zawsze. Nie ma nikogo ważniejszego niż ty sama. Pozwól sobie stać się i poczuć się swoim priorytetem. 21. Zaufaj sobie. Ty wiesz, jakie jest rozwiązanie. Ty wiesz, jak działać, co robić, jaką decyzję masz podjąć. Zajrzyj do swojego wnętrza za każdym razem, kiedy coś ważnego się w twoim życiu dzieje, a ty nie do końca wiesz, co masz robić. Bo tak naprawdę ty wiesz, co masz robić, tylko musisz zajrzeć do wnętrza. Po prostu sobie zaufaj. 22. Nie bój się O tym, co czujesz i co myślisz. Oczywiście wyrażaj się w sposób odpowiedni, z kulturą, z gracją, bez krzyku i bez ataku. Ale jeżeli jest coś, co się tobie nie podoba, jeżeli czegoś nie lubisz, coś tobie przeszkadza, to nie uciekaj od tego, tylko powiedz wprost, zakomunikuj wprost, że coś jest nie tak. 23. Nie uciekaj od problemów, tylko zmierz się z nimi. To jest coś, co ciebie rozwija, co daje pewność siebie. Problemy nie znikną, kiedy ty znikniesz, kiedy ty uciekniesz. Wręcz przeciwnie, one będą się jeszcze tylko pogłębiały. Dlatego od razu stawaj do życia, stawaj do problemów, stawaj do wszystkiego, co się na twojej drodze pojawia. Bądź odważna w życiu, stawiaj się do tego życia jako bohaterka i osoba mocy. 24. Zmiana takiego szarego życia, zwykłego, przeciętnego życia na życie swoich marzeń, czy na życie z podwyższonymi standardami, to zmiana czegoś kosztem czegoś. Zawsze. Stare musi odejść, żeby na miejsce starego przyszło coś nowego. Jeżeli ja chcę, aby moje życie wyglądało inaczej, żeby było lepsze, to muszę się pożegnać ze starymi nawykami, ze starymi rzeczami, ze starymi nawet osobami, które były dotychczas w moim życiu, ale które nie powodowały, że moje życie staje się lepsze. I nie bój się tego, że z czymś musisz się pożegnać, bo za każdym razem jest tak, że jeżeli coś starego odchodzi, to przychodzi coś nowego, o wiele lepszego. 25. Bądź sobą w każdej sytuacji. W każdej. Nigdy nikogo nie udawaj. Nie bój się być sobą, bo wszystko jest okej, kiedy ty jesteś sobą, kiedy wyrażasz siebie. To jest twoje życie i ty w tym życiu masz być sobą, a nie odgrywać jakieś role, czy uchować się, udawać. To nie jest twoje życie. 26. Nigdy nie zmieniaj nikogo na siłę. Jeżeli ktoś nie chce zmiany, to nie. Odpuść. Jeżeli ktoś prosi cię o pomoc i chce zmiany, wtedy dopiero pomagasz. Ale nigdy nikogo do tego nie zmuszasz. Nikt nie ma żyć tak jak ty i wyznawać twoje zasady. Jeżeli ktoś chce psuć sobie w jakikolwiek sposób życie, zdrowie, okej, ciebie to boli, ale masz odpuścić. To jest tej osoby życie. Ty nic z tym zrobić na siłę nie możesz. Ty się zajmij swoim życiem. No chyba że ktoś cię poprosi o pomoc, to wtedy pomagasz. 27. Nigdy nikomu nic nie musisz udowadniać. Ty wiesz, że jesteś w stanie coś zrobić, czegoś dokonać. I to jest najważniejsze, że ty to wiesz. I nie musisz udowadniać nikomu, jaka jesteś w ogóle silna w życiu, bo ty to wiesz. Nie musisz udowadniać, że możesz coś zrobić, że możesz do czegoś dojść, bo ty to wiesz i to jest najważniejsze. Jeżeli ktoś tego nie wie, to trudno, <laughs> a najważniejsze, że ty to wiesz. Innymi to ty się w ogóle nie przejmuj. 28. Zakładaj w życiu realne cele. Każdy z nas lubi mieć jakieś cele, wyznacza sobie większe bądź mniejsze cele. I ty też to rób. Tylko zakładaj sobie te realne cele, które faktycznie na dzień dzisiejszy możesz osiągnąć. To mają być cele na miarę twoich możliwości. Bo oczywiście bardzo ważne jest to, żeby mierzyć wysoko, mieć piękne marzenia, bardzo duże, ale na chwilę obecną, jeżeli nie jesteś w stanie czegoś zrobić, to po prostu nie jesteś. Zajmij się tym, co możesz zrobić i jaki mały cel, krok możesz osiągnąć. I to jest okej, że na chwilę obecną nie staniesz się miliarderem, nie będziesz jeździł najbardziej luksusowymi autami, nie masz swojego jachtu, i swojej wyspy. To jest okej, serio. Chcesz dojść do zdrowia, a dzisiaj jesz tradycyjnie, to nie skacz na głęboką wodę i nie od razu wchodź w głodówki, tylko małymi kroczkami zmieniaj te nawyki. Podejmuj realne kroki na miarę Twoich możliwości. Nie udowadniaj sobie na siłę, że możesz zmienić swoje życie i dojść do zdrowia, bo oczywiście, że możesz. Możesz być zdrowy, możesz zmienić swoje życie, możesz zmienić swoje nawyki. Nikomu na siłę tego udowadniać nie musisz. Ty to wiesz, ja to też wiem. Dlatego wszystko rób powoli. 29. Rozpieszczaj się, romantyzuj swoje życie. Każdy moment niech będzie wyjątkowym momentem. Jesteś w pracy? Okej. To też jest możliwość do tego, żeby romantyzować tę chwilę. Możesz mówić do siebie czule w tym czasie, możesz myśleć w odpowiednim sposób. Małe rzeczy, które już będą sprawiały, że Twój dzień będzie wspanialszy i potem całe Twoje życie. I że ta praca, którą wykonujesz, która jest taka zła, wcale nie jest taka zła i daje Tobie wiele. Śpiesz się powoli, mów do siebie bardzo miło, rozpieszczaj siebie jak tylko możesz. Popatrz, tak niewiele, a może zmienić naprawdę dużo. 30. Pamiętaj, że my nigdy nie dostajemy w życiu czegoś, z czym nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Wydaje nam się, że w życiu doświadczamy bardzo trudnych momentów, które nas po prostu przerastają i nie damy rady. Ale to nie jest prawda. Jeżeli czegoś doświadczasz, to znaczy, że jesteś gotowy, aby tego doświadczyć. I dasz sobie z tym świetnie radę, nawet jeżeli dziś wydaje Ci się, że po prostu już leżysz i już nie dasz rady. To nie jest prawda. Zawsze z wszystkim sobie damy radę, co do naszego życia przychodzi. Nawet jeżeli to jest trudne, to pamiętaj, że zawsze dasz sobie radę. Oto 30 lekcji, oto 30 wglądów, wniosków, jakie wyciągnęłam przez ostatnie lata. Daj znać w komentarzu, jakie Ty masz wnioski, jakie Ty masz wglądy i podziel się tym, czym masz ochotę. Dziękuję Ci za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!